dziesięć lat triatlonu w Gdyni. Wspomnienia, kulisy, ciekawostki i rozmowy z tymi, którzy zapisali się w historii pierwszych zawodów spod znaku Ironman w Polsce. Gościmy zawodników pro, ambasadorów i wyjątkowych uczestników imprezy. Startowałeś w Gdyni? Wróć z nami do tych wspomnień. Nie startowałeś? Wystartujesz, gdy posłuchasz. Lecimy!
Witamy w kolejnym odcinku podcastu dziesięć lat triatlonu w Gdyni. Dla formalności przypomnijmy, że spotykamy się z okazji zbliżającego się jubileuszu zawodów i rozmawiamy z osobami, które zapisały się w historii triatlonu w Gdyni. Dziś powspominamy rywalizację, która miała miejsce w dwa tysiące siedemnastym roku. Z tego powodu do naszego studia zaprosiliśmy dwoje wyjątkowych gości. Katarzynę Jonio, czołową polską age grouperkę, uczestniczkę zawodów Enea Ironman siedemdziesiąt kropka trzy Gdynia, Kasia cały czas potakuje, podczas których wywalczyła slota na Mistrzostwa Świata na dystansie połówki.
To prawda.
Cześć Kasia.
Dzień dobry, cześć.
Jest z nami również Marcin Wencel, kierownik Biura Sponsoringu i Zarządzania Marką w Enei. Cześć Marcin, witamy Cię.
Cześć, witam.
A ten podcast mają przyjemność prowadzić i Piotr Jakubik.
Łukasz Maleszewski. Rok dwa tysiące siedemnasty to trzecia edycja zawodów w Gdyni już pod szyldem Ironman. W tym samym roku na połówce w Gdyni zadebiutowała właśnie Kasia Jonio. Kojarzyłaś już atmosferę w Gdyni ze sprintu, w którym miałaś okazję startować rok wcześniej, czyli w dwa tysiące szesnastym. No ale wiadomo, że start w połówce to jest już zupełnie coś innego, poprzeczka zostaje zawieszona o wiele wyżej. Jak wspominasz swój debiut w Enea Ironman siedemdziesiąt kropka trzy Gdynia w dwa tysiące siedemnastym roku?
Wspomniany start w sprincie rozbudził mój apetyt, ponieważ tam y, udało mi się zdobyć drugie miejsce w age grupie, co było dużym zaskoczeniem, bo to był dopiero początek mojej triatlonowej przygody. I pamiętam jak dziś, że po zawodach zrobiłam sobie zdjęcie pod y, sławetną M-ką y, na placu Kościuszki z podpisem wracam tu za rok, robię połówkę. Po prostu zobowiązałam się sama mentalnie do tego, żeby się przygotować na ten dłuższy dystans i wrócić do Gdyni. I tak też zrobiłam. Wprawdzie nie debiutowałam na dystansie w Gdyni. Mhm. Miałam małą rozgrzewkę dwa miesiące wcześniej w innej lokalizacji w Polsce. Ale tak, czekałam na ten start w Gdyni, bo to jest po prostu... Ten, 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 to jest właśnie to chciałam powiedzieć, że dla wielu osób startujących w triatlonie albo początkujących czy rozpoczynających swoją drogę w triatlonie, to M z kropką to jest po prostu, wiecie, ikona, tak?
To jest Ironman.
Każdy chciałby wystartować pod tym brandem. Sprint oczywiście też był pod, tak brandowany Ironmanem, natomiast no, to nie to samo. Patrząc z boku pewnie kogoś mogło to za, y, wzbudzić jakiś zachwyt, że udało mi się zdobyć drugie miejsce w age grupie w Ironmanie, ale hej, to był sprint, a wy znacie wszystkie memy, że to się nie liczy, tak? Więc musiała ta połówka w końcu się zdarzyć.
A pamiętasz swój czas i miejsce z połówki z debiutu?
Oj, pamiętam.
Słuchamy.
Miejsca nie pamiętam, bo było żenująco niskie, było absolutnie poniżej oczekiwań. Mój czas wtedy to chyba około pięć dwadzieścia sześć, o ile dobrze pamiętam.
Ciut mniej, pięć dwadzieścia pięć czterdzieści cztery.
Okej. W porównaniu z debiutem mającym miejsce dwa miesiące wcześniej, to było piętnaście minut gorzej, więc ja byłam totalnie zrozpaczona.
Ale były ku temu pewne niestety przyczyny. Miałam kilka przygód podczas tego startu, dzięki któremu on mi się zapisał w pamięci oczywiście.
Krótko możesz o nich opowiedzieć?
Tak, przede wszystkim okazało się, że pieczołowicie i detalicznie przywiązany bidon na kierownicy na trytytki okazał się jednak być niestabilną konstrukcją. I kiedy wybiegałam ze strefy zmian z rowerem, to ten bidon mi dyndał w okolicach kolan, a oczywiście nie przewidziałam, że tak się może wydarzyć i nie miałam żadnych zapasowych bidonów. Więc do pierwszego punktu wodopojowego jechałam absolutnie bez napoju, do tego obijając co każdy ruch kolanem ten bidon, który mi wisiał, bo też nie byłam w stanie go zdemontować totalnie, tak? No nie byłam w stanie się też z niego <laughs> napić, to było dość zabawne zresztą. Natomiast dzięki temu to oczywiście wpłynęło na ten całkowity czas, natomiast plusem i taką pamiętną chwilą z tych zawodów było to, że udało mi się finiszować z moją przyjaciółką z klubu, więc biegałyśmy identycznie obok siebie, po prostu ramię w ramię, trzymając się za ręce na metę, o czym tam chwilę marzyłyśmy kiedyś, żeby się zdarzyło i fajnie, że zdarzyło się to właśnie w Gdyni.
To ja tylko dodam, że to słabe twoim zdaniem miejsce to było dziewiąte w twojej kategorii.
No to słabe.
To jest słabe?
Wiele osób, wiele osób chciałoby tak debiutować, myślę.
W debiucie w Ironmanie dziewiąte miejsce, zazdroszczę. <laughs>
Wiecie, że u kobiet, a im starzej, przepraszam, im, im wyższa grupa wiekowa, tym jest to zdecydowanie to jest ciut łatwiej.
Im bardziej doświadczona osoba, tak?
Piękna debiutowa historia i zobacz, potwierdza się po raz kolejny, że żeby się zmotywować, żeby wystartować, najlepiej publicznie o tym wcześniej poinformować i wtedy już nie ma wyjścia. Słuchajcie, ale dwa tysiące siedemnasty rok to nie tylko debiut Kasi w Gdyni na połówce, ale również debiut marki Enea jako sponsora tytularnego tych zawodów. Gościliśmy tutaj w naszym podcaście w pierwszym odcinku Konrada Szałkiewicza z Herbalife. Wy po Herbalife tą pałeczkę w dwa tysiące siedemnastym roku przyjęliście i ta historia wspaniała trwa do dnia dzisiejszego. Skąd taki pomysł? Bo przecież Enea, ogromna firma, macie to portfolio sponsoringowe bardzo szerokie, koszykówka, sporty rakietowe, wioślarstwo i znalazło się miejsce też na triatlon. Dlaczego?
Tak jest. Przede wszystkim Enea jako firma odpowiedzialna społecznie angażuje się w liczne projekty sponsoringowe na terenie całego kraju. Tak jak wspomniałeś, jesteśmy zaangażowani w sponsoring wielu związków sportowych, wioślarstwo, zapasy, Polski Związek Tenisa Stołowego. Jest wiele drużyn zespołowych oczywiście, w które jesteśmy zaangażowani, ale tak jak wspomniałeś, dwa tysiące siedemnasty przyszedł czas na triatlon, wyjątkową dyscyplinę, która łączy trzy najbardziej popularne dyscypliny uprawiane w Polsce. I to była głównie taka pierwsza przyczyna, dlaczego zainteresowaliśmy się właśnie triatlonem jako, jako marka Enea, ponieważ stawiamy przede wszystkim też na rozwój aktywności fizycznej, na promowanie aktywności fizycznej i triatlon łączy sport profesjonalny ze sportem amatorskim. Dlatego postanowiliśmy zaangażować się właśnie w triatlon, sponsoring kultowej, czołowej, najważniejszej imprezy triatlonowej w Gdyni. Początkowo nie byliśmy jeszcze sponsorem tytularnym, tylko partnerem głównym i następnie przejęliśmy tą pałeczkę od firmy Herbalife i zostaliśmy sponsorem tytularnym. Ta historia cały czas się rozwija, bo w portfolio teraz aktualnie mamy kolejny projekt sponsoringowy. Pewnie o nim jeszcze będziemy chwilę, chwilę, tak, będziemy o nim mówić, ale mam na myśli oczywiście Enea Ironman siedemdziesiąt kropka trzy Poznań.
Będzie jeszcze okazja o tym porozmawiać. Super, z naszej strony to też jest taki układ idealny, no bo przecież triatlon to przede wszystkim pozytywna energia, a skoro energia, to wiadomo, że Enea.
Do Poznania oczywiście jeszcze wrócimy, ale na razie wracamy do Gdyni, wracamy też do Kasi, bo wspominaliśmy jej debiut w dwa tysiące siedemnastym roku, ale nie jest tajemnicą, że startowała się jeszcze na połówce w Gdyni dwa razy, w dwa tysiące dziewiętnastym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Skupmy się najpierw na dwa tysiące dziewiętnastym. Poprawiłaś wtedy swój czas o blisko dwadzieścia minut, ale co jeszcze ważnego wydarzyło się podczas tego startu?
Podczas startu wydarzały się same ważne rzeczy. Była to walka ze sobą, wiara w to, że może rzeczywiście uda mi się zająć jakieś podiumowe <laughs> miejsce. Natomiast na bieganiu to troszkę zaprzepaściłam. Natomiast wiara pozostała, liczyłam bardzo na slota. Jeszcze dodam, że tego samego, w tym samym roku wcześniej startowałam też na imprezie sygnowanej logo Ironman w Estonii. Tam też liczyłam na slota. No tam dość mocno zaskoczyła mnie trasa biegowa, więc <laughs> marzenia się rozwiały dość szybko już podczas samego, samego startu. Więc ta Gdynia była dla mnie takim właśnie... Yy, po pierwsze chciałam poprawić ten czas z dwa tysiące siedemnastego, a po drugie no miałam w głowie cały czas to marzenie o slocie, którego nigdy wcześniej nie wywalczyłam. Znowu, jeżeli mówimy o takich rzeczach ikonicznych dla triatlonistów, to ten slot rzeczywiście jest taką rzeczą, którą każdy, wierzę, że wiele osób marzy, żeby zdobyć. I pamiętam, że w tym właśnie dwa tysiące dziewiętnastym roku to był taki szybki wypad. Zwykle staramy się te wypady triatlonowe organizować trochę szerzej, jechać dwa dni wcześniej, zostać dzień później, połączyć to z wakacjami. Coś tam rodzinnie nam się to nie spięło. Pojechałam z kolegą i tuż po zawodach mieliśmy wracać do domu. Jeszcze miałam być kierowcą, więc generalnie na dużym zmęczeniu do Warszawy, wiecie, następnego dnia do pracy, no jakby cała ta perspektywa mocno taka niesprzyjająca. Natomiast Adrian bardzo nalegał, żebyśmy poszli na ceremonię rozdania slotów, która jest późno, tak? Trzeba było chwilę poczekać. No więc poszliśmy i tę ceremonię pamiętam, nie dość, że ją mam nagraną, bo oczywiście ktoś ją zarejestrował. Ba- To prawda.
Wszyscy ją mogą zobaczyć, jest na YouTubie.
Bardzo dziwił mnie spokój, z jakim ludzie przyjmowali te wyróżnienia, bo dla mnie, jakby jak widziałam, jak inne osoby przede mną dostawały te sloty, to myślałam sobie, rany, to chyba jakiś taki chleb powszedni dla większości, bo ja siedziałam jak na szpilkach, naprawdę. I kiedy nie dość, że mia- w mojej kategorii wiekowej pojawił się dodatkowy slot, który zrolował ze starszej grupy wiekowej, pierwsza dziewczyna nie wzięła, drugiej chyba nie było, trzecia już miała, nie pamiętam. W końcu były dwie dziewczyny z Polski przede mną, wiedziałam, że jak są trzy sloty, to one na pewno te dwa wezmą. Pytanie było, co się stanie z tym trzecim. No i ku mojemu absolutnemu, bezgranicznemu szczęściu zrolował do siódmego miejsca, które wtedy chyba miałam, chyba to było siódme czy ósme.
Ósme.
Ósme, okej, no więc ósme. Wypieram jakby to, bo to nie jest istotne, prawda, w pewnym momencie.
Mhm, tak.
Więc ta moja dzika radość, która została <laughs> zarejestrowana, myślę, że była dość... Patrzę, mam zdjęcia i widzę te twarze ludzi mocno zdziwione, patrzące na mnie, co ja wyczyniam, krzycząc i w ogóle wariując, ale dla mnie to była ogromna radość. Drżącą ręką próbowałam jednocześnie sobie, wiecie, na, w aplikacji bankowej podwyższyć kredyt limitowy, limit kredytowy, Boże, na karcie kredytowej, żeby móc to wszystko sfinalizować, bo nie byłam gotowa. Znaczy byłam, licząc, że to się zdarzy, natomiast realnie nie wierzyłam chyba w to, więc tak, to była ogromna radość i ogromne szczęście i takie wyróżnienie.
Mhm.
To też był mój pierwszy rok pracy z nowym trenerem, więc w ogóle no to się wszystko tak pięknie spięło.
Oprócz tego jeszcze filmiku, gdzie jest ta twoja wielka radość, jest jeszcze takie charakterystyczne zdjęcie. Kojarzysz je?
Tak, tak jest takim napiętym, a nie, z oczkiem, tak.
Ze slotem. Tak, i ze slotem, tak, z okiem.
Tak, mam dwa takie piękne zdjęcia, które gdzieś wasz fotograf mi zrobił. Jedno właśnie takie wyrażające całą emocję, a to jest po prostu statyczne zdjęcie, a drugie właśnie z slotem w oku, w sensie taki monokular.
Co się stało, czy co się stanie jeszcze z tym slotem, to o tym porozmawiamy jeszcze w dalszej części naszego podcastu.
Tak, ale te zdjęcia są pewne takie zdjęcia ikoniczne, które rzeczywiście my nawet po wielu latach organizacji tego wydarzenia przecież przeglądamy co roku tysiące zdjęć z Gdyni. Gdzieś tam pamiętamy i to naprawdę jest jedno z nich, także, także jesteś jedną z naszych bohaterek ulubionych.
Super. Love.
Marcin, rozmawialiśmy tak trochę, zaczęliśmy od strony biznesowej, ale triatlon to przede wszystkim ludzie, emocje, starty, sport, a wiemy, że pracownicy Enei nie tylko są w Gdyni służbowo, ale również widzimy ich na trasach. Jak to wygląda?
Od kilku lat wprowadziliśmy w grupie Enea taki program Enea Team i objęliśmy opieką trenerską właśnie naszych zawodników. To jest profesjonalna opieka trenerska. Mamy tam oczywiście też dietetyka, porady, jak prowadzić trening, jak rozpocząć w ogóle treningi. Mamy plany treningowe, dodatkowo wprowadziliśmy też treningi, które odbywają się w Poznaniu, więc mocno angażujemy tych naszych pracowników, co jest bardzo ważne, bo ta liczba pracowników jest coraz większa. Z roku na rok widzimy coraz większe zainteresowanie generalnie triatlonem, ale przede wszystkim aktywnością fizyczną, bo do tego też sprowadza się trochę też nasz program. W tej chwili prawie czterystu pracowników jest zaangażowanych w Enea Team i nie mówię, że czterystu przygotowuje się do startu w Gdyni, bo tak by było pięknie, ale większość z nich aktywnie trenuje, a część z nich przygotowuje się do startów, oczywiście do Gdyni, Poznania, ale też innych imprez triatlonowych, które mamy, bo najbliższe Enea Żnin Triatlon, a potem jeszcze Enea Bydgoszcz Triatlon, który też oczywiście jesteśmy sponsorem i tam nasi pracownicy wystartują.
Super, tych czterystu nie oczekujemy, ale umówmy się, że jak będzie stu, to specjalną klasyfikację jakąś wam przygotujemy.
To jeszcze, to jeszcze chwila nas to. Potrzebujemy jeszcze może dwa lata i stu pracowników w Gdyni wystartuje. Obiecuję.
No dobrze, Kasiu, to teraz delikatnie z przymrużeniem oka. Łukasz tutaj zauważył, że startowałaś w dwa tysiące siedemnastym, dziewiętnastym, dwudziestym pierwszym. To jest jakaś tajemna taktyka, że tylko nieparzyste lata, coś za tym stoi?
No, te ostatnie wydarzenia, z ostatnie lata to niestety wina Chińczyków, już nie moja. Ale nie, nie było, nie ma żadnej ukrytej taktyki. Tak się składało. Generalnie staram się startować regularnie w fajnych zawodach, więc często wracam do miejsc, które lubię. Natomiast w Gdyni w dwa tysiące osiemnastym wyeliminowała mnie ze startu w Gdyni wyeliminowała mnie kontuzja, w dwa tysiące dwudziestym COVID. No tak właśnie, <laughs> a teraz jest dwa tysiące dwudziesty drugi.
I też od razu mogę zdradzić, że w tym roku nie zaplanowałam startu w Gdyni. W zasadzie troszeczkę nieświadomie podążając tym, tym szablonem <laughs> startów w latach nieparzystych, bo po prostu mi się już nie spiął kalendarz.
Jasne. Ale skoro już o tym mówimy, to przygotowując się do tego podcastu, przeczytaliśmy sobie wywiad twój dla portalu triathlon life kropka p l, z którym zresztą też mamy przyjemność współpracować. I tam wspomniałaś, że Hawaje to może nie jest takie wielkie marzenie, największe, ale że planujesz start na pełnym dystansie w Gdyni. No to kiedy ten plan może się ziścić?
Słuchajcie, no jest rzeczywiście, nawet przy rozmowie o tegorocznym sezonie z trenerem gdzieś zamajaczył nam się plan na pełen dystans. Pewnie nie w tym roku, ale myślę, wiecie, to tak fajnie sobie gdzieś złożyć, może, nie wiem, jakieś okrągłe urodziny, jakieś wydarzenie życiowe, żeby to połączyć, takie było, żeby celebrować ten moment.
Tak.
Natomiast no nie będę czekać teraz do kolejnych okrągłych urodzin. I tak, i myślę o przyszłym roku, jako roku debiutu w pełnym. Chociaż ja to jestem taką osobą nieparzystym.
Nieparzystym.
Nieparzystym, tak, rzeczywiście.
Czyli się nadal zgadza, nadal się zgadza
Jest, jest nieparzysty rok i teraz
Ale
jednak to.
w podcaście już padło, więc skoro jest publiczna deklaracja, to
kurczę, no macie mnie, <laughs> dokładnie. Ale wiecie, ja to jestem taką osobą, która bardzo metodycznie podchodzi do tematu. Jak zaczęłam, wiem, że wiele osób zaczyna trenować triatlon i od razu tego samego roku chce robić jakieś długie dystanse. A ja naprawdę rok do roku zaczęłam, pierwszy mój start miałam w dwa tysiące piętnastym i naprawdę ja zwiększałam te dystanse metodycznie, prawda? W pierwszym roku robiłam tylko sprinty i jedne ósme, potem ćwiartki i olimpijki, dopiero potem doszłam do połówki i tam się zatrzymałam. Gdzieś mentalnie też z jakimś, jakąś obawą, że to już jest trochę y, duży przeskok na tego pełnego. Ale tak, dojdę tam. No ale teraz już nie mam wyjścia. Dojdę tam, będę tam.
no to czekamy.
Mm.
Kasia wspomniała, że w tym roku w Gdyni nie wystartuje, ale może Marcin przekonasz się, że warto zajrzeć do Poznania, bo jak już zdradziliśmy, to w tym roku po raz pierwszy Enea Ironman siedemdziesiąt kropka trzy Poznań. Czego możemy spodziewać się po debiucie tych zawodów w stolicy Wielkopolski?
Przede wszystkim my bardzo cieszymy się, że impreza rangi i marki Ironmana zawitała do Poznania, ponieważ w Poznaniu znajduje się nasza główna siedziba. Zachodnio-północna Polska to jest obszar naszej głównej działalności. Tam głównie znajdują się nasi klienci, więc to jest dobra informacja dla wszystkich, że impreza Ironmana odbędzie się w Poznaniu. Przede wszystkim liczymy na tych stu pracowników, tak będą mieli naprawdę blisko do, do udziału w zawodach, to przede wszystkim, ale też z racji tego, że będzie to na naszym terenie, na pewno przygotujemy jakieś niespodzianki dla naszych kibiców, pracowników, uczestników, zawodników, więc dzisiaj nie zdradzę szczegółów, ale oczywiście obiecuję, że nasze strefy i atrakcje, które przygotujemy, na pewno będą interesujące dla wszystkich uczestników.
Ja jednak postaram się pociągnąć cię trochę za język, jeżeli chodzi o te tajemnice i o to, co nas czeka, jeżeli chodzi o przede wszystkim strefę rodzinną Enei, bo przy każdej okazji organizujecie taką specjalną strefę, gdzie mamy sporo atrakcji, konkursów, zabaw dla kibiców też, ale również też dla zawodników, dla całych rodzin. Czego możemy spodziewać się w tym roku, zarówno w Poznaniu i w Gdyni?
Zawsze stawiamy, żeby ta strefa była skierowana dla całych rodzin. Wiemy, jak bardzo zajęci są rodzice, w sensie osoby startujące to już zupełnie są zajęte, ale osoby opiekujące i kibicujące również mają bardzo dużo pracy i często widzimy, jak ciężko jest przemieszczać się z jednego miejsca do drugiego, żeby złapać właśnie zawodnika i przybić piątkę i dopingować go. Dlatego nasza strefa ma być taką często strefą chwili relaksu, żeby właśnie dziecko mogło przyjść, skorzystać z atrakcji. Często są to też atrakcje takie edukacyjne, związane z ekologią, z aktywnością fizyczną, bo tak jak już wspomniałem na początku, zależy nam na promowaniu aktywności fizycznej od najmłodszych lat, dlatego one będą zróżnicowane i każdy znajdzie coś dla siebie w tej strefie.
Słyszałem, że będzie promocja pewnej dyscypliny, w którą też jesteście zaangażowani.
Tak, jak najbardziej będzie promocja tenisa stołowego i połączymy siły z Polskim Związkiem Tenisa Stołowego i taka specjalna strefa na pewno powstanie.
Rakietki w dłoń, można już trenować. Wiem, że Piotr jesteś fanem, więc...
I ja już się zgłaszam, całą szkołę podstawową trenowałem, <laughs> także jestem tam pierwszy, słuchaj, jeszcze zanim otworzycie.
Zapraszamy serdecznie.
Kasiu, wracamy do ciebie, jeżeli mogę oczywiście. Eee...
Czekam.
Obiecałem, że dopytam, co się stało z tym pamiętnym, charakterystycznym slotem, po którym była ta wielka euforia. Niestety ta pandemia, nie będę mówił jaka, wszyscy mamy już jej dość, pokrzyżowała plany, miał być start w Nowej Zelandii, nie doszło do tego, no co teraz dalej?
Miał być start w Nowej Zelandii, który został odwołany, więc organizacja dała możliwość deferalu tak zwanego, czyli przepisania slota na kolejne zawody, czyli na rok dwa tysiące dwudziesty w Stanach Zjednoczonych. Na co przystałam i taki był też plan. Natomiast pandemia niestety zawitała do nas dłużej, nie chciała odpuścić i Stany w, w tym czasie, kiedy były organizowane zawody, nie wpuszczały zawodników spoza, właściwie z Europy, tak, z, z różnych tam innych obszarów świata. A przyznam, że nie byłam aż tak zdeterminowana, żeby szukać różnych nie do końca oficjalnych może sposobów, tak, dotarcia do Stanów Zjednoczonych. Więc zdecydowałam się ten slot przepisać. Natomiast ponieważ, tak jak powiedziałam, ta pandemia była dość nieprzewidywalnie długa, bałam się, że ona będzie jeszcze przez kolejny rok tak nam tutaj dokuczać. I wybrałam Finlandię w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jako bezpieczną opcję, lokalną, czytaj europejską. I tak też to zostało. Potem wprawdzie miałam możliwość przyjęcia slota, bo i w Gdyni, i potem w Turcji yy, dzięki miejscu na podium yy, mogłam go zakupić na ten start właśnie w dwa tysiące dwudziestym.
Ja cię nawet gdzieś tam widzę, bo ja na scenie byłem wtedy i tak na lewo, gdzieś tam daleko, tak.
Tak, i ja pamiętam też, że pamiętałeś mnie nawet, że to byłam ja, ta wariatka <laughs> ciesząc, ciesząca się dwa lata wcześniej. Nie zdecydowałam się go przyjąć, bo <laughs> wiecie dlaczego? Oglądałam te zawody, oczywiście nie, wtedy nie były jeszcze rangi, to nie były Mistrzostwa Świata, były jakieś, to było po prostu jedno z wielu imprez cyklicznych w Utah. I To są bardzo ciężkie zawody. <laughs> A naprawdę, są bardzo ciężkie
Prawda.
Prawda.
zawody, a jednak ja no, mam tę pokorę w sobie, wiem, że nie jestem mistrzynią świata, nigdy nie będę. I chciałam trochę cieszyć się też tym startem, tym moim debiutanckim startem na Mistrzostwach Świata. Ja nie mówię, że Finlandia będzie lżejsza, natomiast no, Utah zdecydowanie jest takie mocno dające w kości i świadomie odpuściłam po prostu ten, tę miejscówkę.
I wszystko przed tobą, jeżeli chodzi o ten start.
Tak, i też świadomie właśnie nie przyjmuję tych slotów, bo chcę, żeby rzeczywiście ta Finlandia była taką celebracją, wiecie, takim moim wyczekanym startem w imprezie rangi mistrzowskiej.
To już oczywiście trzymamy kciuki.
Myślę, że będzie tam sporo Polaków, bliżej dla kibiców, także, także rozumiemy tę decyzję. No dobrze, wróćmy jeszcze na chwilkę do roku dwa tysiące siedemnastego i do takiego aspektu Enea Ironman Gdynia, który często się u nas pojawia, bo to nie tylko sport, nie tylko emocje, ale też pomoc, aspekt społeczny, aspekt charytatywny. W dwa tysiące siedemnastym roku pamiętam rywalizacja Pawła i Roberta Korzeniowskich, wtedy na rzecz UNICEF. Natomiast w roku ubiegłym, dzięki wsparciu Enei, mieliśmy akcję Twoje waty, Twoja pomoc. Duży sukces. Marcin, opowiesz o tym trochę więcej?
Tak, jak najbardziej. Przede wszystkim jako marka Enea staramy się łączyć projekty sponsoringowe i żeby to nie był tylko ten aspekt wizerunkowy budowania rozpoznawalności marki, kreowania marki i pozytywnego wizerunku, ale także oczywiście działania związane ze społeczną odpowiedzialnością biznesu. Dlatego też w zeszłym roku powstał projekt, program Twoje waty, Twoja pomoc. Wszystkim bardzo dobrze znany mechanizm zbierania kilometrów, generowania energii, która była zamieniona na konkretną pomoc, czyli w tym przypadku jednostką było kilowatogodziny i przez okres trwania tej akcji ponad siedemset uczestników wzięło udział i aktywnie zbierało kilowatogodziny. Zebraliśmy prawie dwanaście tysięcy kilowatogodzin, które oczywiście przełożyły się na realną pomoc. Wspólnie z organizatorem wybraliśmy trzy fundacje i każdy uczestnik, każda osoba, która aktywnie uprawiała sport, to była zarówno jazda na rowerze, bieg, a także ergometry wioślarskie, mogła przekładać swoją właśnie energię na konkretną pomoc. Wybierała wtedy dedykowaną fundację i złotówki wtedy trafiały już do wybranej fundacji na sam koniec.
Super, bardzo się cieszymy, że takie akcje się odbywają i to wydarzenie ma szerszy wymiar niż tylko sportowy. Kasiu, wrócę jeszcze na chwilkę do ciebie. Mówiłaś o tym, że metodycznie podchodzisz do realizacji celów, do treningu i no, twoja historia pokazuje, że to się sprawdza. Powiedz mi, jaką rolę w tym wszystkim odgrywa przynależność do klubu? Jesteś reprezentantką Kuźni Triatlonu. Eee, jak...
Tak, już łamaną w zasadzie na Triathletic Team, bo w dwa tysiące osiemnastym roku podjęłam współpracę z Sergiuszem Sobczykiem.
Okej. Pozdrawiamy, był tutaj u nas również.
Tak, też również był naszym gościem.
<laughs>
Ogromną. Odpowiadając na twoje pytanie, myślałam o tym y, wiele razy. Ja chyba po prostu jestem taką osobą, że ja lubię być częścią grupy. Kuźnia była świetnym, jest nadal oczywiście świetną y, społecznością, która po pierwsze uczy triatlonu, no bo to też są pewnego rodzaju bardzo praktyczne wskazówki odnośnie samych startów, tak, treningu i tak dalej. A po drugie pozwala poczuć esencję tego sportu poprzez obcowanie z ludźmi, którzy mają taką samą zajawkę. Pomijam fakt, że Kuźnia ma bardzo wyraźne stroje i wyraźne logo i kolor zielony jest bardzo rozpoznawalny. Dzięki temu doping jest naprawdę niosący podczas startów. I czasami patrzę na zegarek, gdy biegnę i próbuję rejestrować, o ile przyspieszam, słysząc doping. Rzeczywiście jest to dość znaczne, znaczne przyspieszenie. Mi jest dobrze być częścią większej grupy, większej społeczności. Kuźnia była takim miejscem, w którym czułam się świetnie. Teraz jest, startuję rzeczywiście w, w barwach Triathletic Team. W tym roku mamy już wreszcie swoje stroje startowe, więc z mojej piersi zniknie logo Kuźni, pojawi się logo Triathletic. I to jest podobne znowu odczucie, tak? Bycia częścią większej społeczności, ludzi, którzy dzielą te same zainteresowania.
Super, pozdrawiamy oczywiście jeszcze raz z tego miejsca Sergiusza, który również był tutaj naszym gościem i sporo nam ciekawych historii opowiadał. Rozmawiamy cały czas o startach Kasi, ale Marcin, oczywiście ty też jesteś tutaj sportowa sylwetka, czas przejść tutaj na, do konkretów, jeżeli chodzi o twoją osobę. No, czas się pochwalić. Startowałeś w Gdyni? Startowałeś w Gdyni w sztafecie, tak?
Startowałem w Gdyni w sztafecie i startowałem na jednej ósmej w Bydgoszczy, ale jak tutaj usłyszałem, że o tym w ogóle nie powinno się mówić. <laughs> Ale też mogę powiedzieć, że właśnie ja zawsze byłem osobą aktywną i sport mi był bardzo bliski, więc zawsze od wieku dziecięcego uprawiam sport.
Mhm.
Ostatnio oczywiście głównie amatorsko, ale cały czas regularnie. I pracując w Enei, czyli już tam od siedmiu lat jestem mocno zaangażowany w projekt triatlonu i byłem obecny na wszystkich imprezach triatlonowych, to rzeczywiście po pierwszym dniu to już praktycznie człowiek jest zdecydowany, że za rok, za rok startuje, po drugim to już praktycznie wypełnia formularz rejestracyjny, ale gdzieś tam zawsze z uwagi na różne inne obowiązki nie zdecydowałem się. Ostatecznie dopiero w zeszłym roku pierwszy start w Bydgoszczy i w tym roku myślę, plan jest podobny, też pewnie podobny dystans w Bydgoszczy, ale chciałbym ten sprint, o którym była mowa, zrobić w Gdyni jako taki dobry początek, tak to nazwijmy.
Ale już indywidualnym.
Tak, tak, oczywiście, już wtedy indywidualnie, ale też bardzo systematycznie podchodzę do tego, czyli małymi kroczkami, małymi kroczkami.
Ale wiecie co, dla mnie sprint teraz z perspektywy już oczywiście tych kilku lat startowania jest trudniejszym startem, bo naprawdę trzeba z siebie dać wszystko od samego początku do końca. Na połówce to jest...
Ale nie strasz go tak, bo ja patrzę na niego, on już jest przerażony.
Nie, no musisz, no wiesz, to już podjąłeś
Nie, publicznie, za,
Nie, to
decyzję znowu.
publicznie zadeklarował, więc niestety będziemy teraz rozliczać.
Oczywiście, to już, to już musi być ogień od...
niestety te publiczne deklaracje są <laughs> najgorsze.
Połówka trochę wybacza, tak? Gdzieś coś się podwinie noga, można, okej, dobra, to nadrobię na bieganiu, chociaż to też nie jest takie proste, jak się y, o tym myśli.
Tak, tak.
Natomiast rzeczywiście sprint jest wymagający, także
Chociaż nie, to było dwa lata temu, co była taka fala na sprincie?
tak.
Okej.
Tak.
To jest zawsze to ryzyko.
Zdarza się, a...
Nie, to jest świetne, znaczy w ogóle pływanie na fali to jest tak inne. Właśnie to są takie plusy Gdyni, wiecie, że są doświadczamy rzeczy, których nie mamy na innych zawodach, tak? Nigdzie nie ma takiej fali.
Teraz, teraz już mnie uspokoiłaś.
<laughs> Tak, ale jeszcze...
No w Bydgoszczy pływanie z prądem, wiesz, no proszę cię.
Tam zawsze każdy ma życiówkę przecież w Bydgoszczy.
Ale swoją drogą, wspominając o sprincie, to to jest jedna z takich ciekawostek w Gdyni, bo nie na wielu imprezach serii Ironman spotyka się dystans sprinterski, a, a my to rzeczywiście trzymamy, bo tak jak twoja historia, Kasia, pokazuje, jest ogromna rzesza ludzi, którzy właśnie od tego sprintu zaczęli. To była taka pierwsza furtka, która później otwierała drogę do tych kolejnych dystansów, także cały czas zapraszamy, nadal na sprint można się zapisać i no, może przydało się troszeczkę wcześniej ruszyć z jakimiś treningami, ale myślę, że jeszcze teraz też dacie radę się przygotować.
Na euforii. Skoro o sprincie mowa, to już tutaj będziemy powolutku finiszować w tempie sprinterskim. Seria krótkich pytań, Kasia, dla ciebie, taka zabawa w skojarzenia. Trzy powody, dla których warto rozpocząć przygodę z triatlonem. Co ci przychodzi do głowy?
Świetna sylwetka, nowe znajomości i super organizacja czasu.
Okej.
Proszę, jak sprawnie poszło i, i wszystko zgodnie z prawdą.
Rzeczywiście. Myślałem, że zaskoczymy cię trochę, a to widzę, że byłaś przygotowana na wszystkie pytania. <laughs>
Mar- To Marcin, podobne pytanie do ciebie też.
Czujna jak ważka.
Króciutko trzy pierwsze skojarzenia. Z czym kojarzą ci się zawody Enea Ironman Gdynia?
Niesamowita energia, wypoczynek i słońce.
Cudownie. Przecież w Gdyni nie pada.
Dokładnie tak.
Słuchajcie, dziękujemy wam serdecznie za rozmowę. Tym pozytywnym akcentem mamy nadzieję, że w tym roku również e, pogoda będzie jak na zamówienie.
Ogromne dzięki.
Widzimy się, mamy nadzieję, siódmego sierpnia w Gdyni, czwartego września w Poznaniu, wcześniej jeszcze po drodze przecież Warszawa, dwunastego czerwca. Serdecznie dziękujemy za waszą obecność.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy również oczywiście wszystkim naszym słuchaczom i z tego miejsca już zapraszamy na kolejny odcinek podcastu, w którym przeniesiemy się do dwa tysiące osiemnastego roku i porozmawiamy między innymi o roku muzyki w triatlonie. Do usłyszenia!
To był podcast dziesięć lat triatlonu w Gdyni. Dziękujemy, że jesteś z nami. Więcej informacji znajdziesz na w w w kropka ironman gdynia kropka p l. Do zobaczenia w Gdyni w pierwszy weekend sierpnia.